Dzień dobry! Pelargonie możemy potraktować jako jednoroczne rośliny, które zdobią nasz ogród aż do większych przymrozków, a potem niestety tracą swój urok. Ale jeżeli potraktowaliśmy je jak byliny, którymi są w swoich rodzimych miejscach, tam gdzie rosną pierwotnie, między innymi w Afryce, to próbowaliśmy je przezimować i właśnie teraz jest moment na to, żeby je wybudzać, żeby nam pięknie zakwitły późną wiosną, latem i jesienią, tak jak to robiły w zeszłym roku. Zapraszam na film. W zależności gdzie stały Wasze pelargonie, tak będą teraz wyglądać. Zazwyczaj tylko te zimowane w domu mają bujne liście, reszta raczej wygląda mało atrakcyjnie. Ale to niech Was nie zmyli, jeszcze mogą być pięknymi okazami. Ja jedną z moich pelargonii przechowywałam w ogrodzie zimowym, gdzie temperatura nie spadła poniżej 0 stopni. Ona wygląda całkiem dobrze. Siejąc w styczniu pelargonię, uszczyknęłam jej czubki, aby je ukorzenić i tym samym rozmnożyć. Jeszcze teraz przy pielęgnacji zimujących pelargonii możecie to zrobić. Jeśli takie zielone czubki u Was występują, wystarczy uciąć końcówkę z kilkoma liśćmi, oderwać wszystkie poza najmniejszymi na górze i wsadzić w wilgotne podłoże. Pelargonie bardzo dobrze się ukorzeniają. Pelargonię po zimowaniu w pierwszej kolejności muszę posprzątać, czyli zabrać jej wszystkie suche, martwe elementy, a następnie mocno skrócić nad trzecim do piątym pąkiem. Wtedy stanie się zwarta i gęsta. Nie będę teraz przesadzała do nowej ziemi, zrobię to dopiero w maju, kwietniu, kiedy wystawię ją na stałe na dwór. Przy tej okazji warto też będzie skrócić jej z kolei korzenie. I teraz jest moment, żeby pierwszy raz po zimowym spoczynku zasilić nawozem nasze pelargonie, tak żeby miały energię, siłę do tego intensywnego wzrostu. Ja zaczynam od połowy dawki zalecanej przez producenta, tak żeby rozpocząć łagodnie to nawożenie, a kolejny raz, czyli za 3-4 tygodnie będę już nawozić pełną dawką. Ja tutaj również do mojej donicy wsadziłam sobie jeszcze 3 sadzonki pelargonii z czubków, ale jeżeli chcecie rozmnażać w ten sposób pelargonie, lepiej wsadzić je do ziemi, która w tej chwili jeszcze nie będzie nawożona. Ja w tej chwili tylko tak eksperymentalnie i zupełnie już, żeby wykorzystać do końca cały materiał, ale lepiej nie nawozić tych sadzonek od razu, tylko z tym jeszcze poczekać, aż się ukorzenią. Od tego momentu ważne jest regularne podlewanie, utrzymywanie wilgotnej gleby, ale nie przelewanie, bo tego nie lubią.
Tutaj jeszcze mam taką pelargonię, która przezimowała na dworze przez cały sezon. Na początku stała pod chmurką, także troszeczkę padały na nią deszcze, później stała pod dachem i została potem wniesiona na drugą stronę domu, tutaj południową, ustawiona przy murze i raz podlana w styczniu. Wydawałoby się, że nic z niej nie będzie, ale jeżeli macie takie pelargonie, które gdzieś stały pod dachem, pod murem, może czasami ktoś je podlał, to warto teraz je przyciąć, zobaczyć, czy są jeszcze w środku zielone pędy. Jeżeli są, to pewnie odbiją, dlatego warto jeszcze nie skazywać ich na niepowodzenie i wyrzucać, tylko jeszcze zobaczyć, czy coś z nich będzie, bo a nuż któryś pęd przeżył i jeszcze taka pelargonia nam pięknie odbije, tylko po tym cięciu pamiętajcie przenieść już w cieplejsze miejsce, jasne miejsce i oczywiście zasilać i podlewać regularnie. Pelargonie to bardzo wytrzymałe rośliny. Mogą być uprawiane od każdej strony świata, również od północnej i to z powodzeniem, bo też będą kwitły. Wytrzymują niedobór wody, kiedy na przykład wyjedziemy na wakacje, małe przymrozki w październiku. Latem widać je wszędzie i są ku temu powody. Życzę Wam udanego wybudzenia pelargonii, nie bójcie się radykalnego cięcia, nie zaszkodzi im to. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!